Cześć, siemanko, z tej strony Lides, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w środku szczerego pola, oramy jakieś resztki po ziemniakach.
Do mnie nie przyjeżdżaj na razie.
Nie przyjedziemy do niego na razie. Bo sąsiad od szwagra, tam szwagra nie ma, od kolegi z zagranicy załatwia mi ten auto. To będzie prawdopodobnie, co to będzie za auto?
Auto Fiacik.
No, Fiacik, piękny będzie.
A jaki to się jeszcze okaże.
No, jaki będą mieli, bo to musi z zagranicy sprowadzić, tam na granicy się gdzieś spotkają i przewiozą. Ja to pole zaoram,
A potem będziesz siał trawę.
a pole potem będę siał trawę, tak?
Jakich czasów doczekałem, że mi trawę będą siać.
No, takie czas. Szary czas. No to nie czas.
No, gdzie mam zostawić ten nowy nabytek?
Ale idzie pięknie. Widzowie, dziękuję wam za tyle subskrypcji. Nie wiem, <laughs> nie wiem ile ich jest.
Jak pewnie... Nie wiem, kiedy to oglądacie, jak...
Nie wiem na ile to oglądacie, ale dziękuję.
Nie wiem, na ile to oglądacie. Ja jadę po ten. Nasiona, 30 z nasionami to stoi przed bramą, jak będziesz potrzebował.
No dobra, dobra.
Ja jadę po to auto.
Dobra, ja jeszcze jeden.
Ale tam podjadę do ciebie zobaczyć, jak robota idzie.
Okej. A ty powiedz, czym je przywieziesz? Skąd masz takie auto?
Auto? Jeszcze muszę pokazać. Auto ze sklepu pożyczone.
Od chłopaków.
Oni tam mają na sklepie.
Przybliż sobie ten CB radio do twarzy.
A co, nie słychać?
No teraz lepiej.
O, okej. Już przejechałeś? Żebyś tam dobrze zaorał.
No ja już kończę.
Potem trzeba przebronować jeszcze.
No to ty będziesz bronował, bo ja będę siał.
Bo ty będziesz siał, ale nie na tym polu.
Nie, nie na to.
Ono się kopie, ten mantu.
Oj, bo my liny nie mamy, to nie będziemy ciągnąć. Chyba że masz jakieś stare łańcuchy.
Takie pożyczyłem auto, tu widać?
No, w tej puszce to nic nie...
Pięknie orasz moją 60?
W tej puszce to nic nie widać, trzeba zmienić tą kabinę jeszcze.
Jak? Moja kabina, dobra kabina, co ty chcesz od mojej kabiny? Swoją sobie zmień. Na Władimirce nawet nie masz.
No, bo nie chcę.
No właśnie.
No, patrz.
Taki piękny.
No, ale chodzi, werkocze. Ile to ma mocy?
Dobra, ja... Ile mam mocy? Chyba 102 konie.
Uuu!
Czekaj, tu cofam na pole. No uważaj z tą 60.
No, myślałem, że nie przypuszczę w o mój.
Zostaw ją tam na placu gdzieś.
Dobra.
I 30 tam masz z nasionami, potem sobie podepnę broń. No nie, don't. Ty grasz realistycznie, ty nie gadaj.
Cicho. Ta, ej, słaby skręt ma to ta 60, bo jak się w nią wpieprzyłem w ten. W moją barierę. Migacz?
No.
Tu migacz lewy coś nie łączy.
Tam? A, bo to 60 patrz go przerywa.
Powiedz, ile już zasialiśmy pól.
Moje dwa chyba? Tak, chyba dwa.
Tak, jego dwa, a ja jeszcze żadnego. Ups. To rynnę ci trochę urwałem, ale to nic.
Ja ci urwę.
No, troszeczkę rynnę. Troszeczkę tam, troszeczkę, troszeczkę.
Zobaczymy, jak to Fiat Uno jednak będzie. Ale on pali dobrze, ty. Ale chodzi, ile tu jest silnik?
Uno? Nie wiem właśnie.
Ty odpalisz sobie go, to będzie...
Ty, a ty tam gdzie pojechałeś po to autko?
To! No, pod granicę.
Okej. To co ci siać? U, ja pierdzielę.
Prawe.
Przepraszam.
Tylko tam na tej jednej połowie.
Trawę. Na tej pierwszej, tak?
No.
To jest to, to jest to. Tak, to musi być to.
Ej, ty tam uważaj. Tak, tamto, dobrze, dobrze siejesz.
To jest to?
Odpalisz sobie, pięknie chodzi, pięknie chodzi.
Ale to jest to?
Co? No chyba to. Żebyś swojego nie siał ty. Bo ja nie wiem, co ty siejesz.
O ja pierdzielę. Ja nie wiem, czy ci to dobrze posieje.
No, żebyś mijaków nie zrobił, bo na trawie to będzie widać.
Chłopie, jak ja nie widzę nawet, czym się różni ta gleba zasiana od tej niezasianej.
No jak nie?
No nie, w ogóle. Dobra, teraz coś się zaczyna różnić, a tak to w ogóle wcześniej.
Może nie włączyłeś siewnik.
Włączony jest. Ale dobra, idź dzieje.
Ty, ja nie wiem, czy ja tu się złamę na ten twój plac.
Tu woda jest, weź byś ją odsysnął.
Nie, bo tam trzeba... Ale tam mi nie przejeżdżaj na tą drugą stronę, bo tam będzie jęczmień.
No jęczmień, jęczmień.
O, laga miałem.
Loga miałeś? Powiedz, jakie inwestycje robisz w swoim gospodarstwie.
No. Ja w swoim gospodarstwie kupiłem taki na tuza podnośnik do palet, bo się przyda. Tam chyba brałeś z niego nasiona, czy nie?
Nie, na razie mam jeszcze u siebie.
A, no to zaraz ci przyjadę, 30 pokażę.
Bo siałem też na usługach trawę, to jeszcze trawy trochę zostało.
Jest zasiane? No niby, że tak, ale nie za bardzo widać, żeby tu coś się różniło.
Tam mijak jest.
Tu nie jest, tu jest.
Tu mijak jest, uwaga.
Ale gdzie tu jest zasiane? To się w ogóle prawie nie różni.
No dlatego będę to robił tak na czuja. Mijaka widziałem, że jest zrobiony. To od razu poprawię. Jest.
No to chodź, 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 Uno jest.
Dobra, jest.
Zgasiłbyś, kurde, nic.
Dobra. O ja pierdzielę, ale zapakowano.
Czekaj, uważaj, otwieram burtę, obróć się.
Idealnie. O. No, no, już.
Dobra. Odpalaj, czekaj, mana zgaszę. Odpalaj. Słyszałeś to?
Jeszcze raz.
<laughs>
Tam jest chyba 5 litrów w tym.
Jaki ty silnik?
Tam chyba 5-litrowy silnik. Obróć się jeszcze raz. Okej. To ja jadę oddać mana na sklep.
No. Ej, a kupujemy w tym odcinku kury?
No możemy kupić.
Bo ja mam trochę pieniędzy, to zainwestujemy w kury.
Nie chcę wjechać tu na siano coś.
Bo ogólnie będziemy, widzowie, mieli kury i to będą kury na spółkę.
Powiesiłem się na twoim tym. Za długi man. Patrz, powiesiłem się.
O ja pierdzielę. Ogólnie będziemy mieli...
Musisz tak delikatnie od tyłu.
No. Dobra, ale co, ja ci mam trasnąć?
No. No a kto?
O to jedź.
Musiałem z rozpędu, ale nie chciałem na zasiane wjechać i teraz się jeszcze zawiesiłem.
Delikatnie z tyłu?
No z tyłu, ja... Ja pierdolę.
O.
Wytniesz to?
Nie, <laughs> ty, gramy Realistic 100%.
Tu. Tak. No teraz to już nie. <laughs> Jeszcze w sopsy, ja. Teraz już sobie sam wyjadę. No zasiane już trudno.
No. Ten sąsiad pojedzie. Pojedzie sąsiad.
Oddać. No, pojadę oddać mana.
I pojedzie później 30 po ten, dla paszę, dla kur, bo my na razie nie mamy. I będziemy mieli kury na spółkę.
Ale nasiona mam gdzie je dać. No nasiona mam na 30.
No to daj sobie tam gdzieś do garażu któregoś albo do mnie podwieź.
No oczywiście, że to ciebie.
Ja mam wolne garaże, jak coś. No ostatnim odcinku się tego dowiedzieliśmy.
Nie wiem, czy moja BMK ma haka, to wiesz.
Nie, nie wiem.
Twoje Uno ma haka, tam chyba 5 litrów pod maską.
Chłopie.
Jak ono tak odpala? Może olej pofrytka albo panewka.
No co ty myślisz? To nie są tanie rzeczy. Ale idzie ten Ursusik piękny. Jeszcze gdzie będziemy siać u ciebie, sąsiad?
Co?
Jeszcze gdzie siejemy u ciebie, sąsiad?
No czekaj, ja tam zaraz przyjadę. Mam jechać po to dla kur już?
No, możesz jechać. To kury kupimy jeszcze na ten odcinek. Ale to kupimy takie na jajka.
Ale ja miałem jeszcze zabronować tam to jedno. Ty.
No
To ja może pojadę zabronować najpierw.
to jest po zabroni. I to tak, kupimy trochę na jajka kura, trochę na mięso, bo chciałbym zobaczyć, jak są mięsne kury, o co w ogóle z tym chodzi. Okej?
Kupisz różne. Tylko one do mnie przychodzą, muszę jeszcze ogrodzić za ten czas.
Kupię róż. No to dlatego kury będą na spółkę.
A na spółkę to bo do mnie idą.
No bo do ciebie idą.
U mnie lepsze.
Pieniędzy się dzielimy na pół, pamiętaj. Ja mam 12 tysięcy, bo kupiłem Uno i się umawialiśmy, że na początku mamy po 20 tysięcy, co nie sąsiad?
No, no.
No. A jak ja kupiłem Uno i tam zainwestowałem w takiego paleciaka do przewożenia palet, to mówię ci, to nie widzieli.
No to nie widzieli go chyba.
Nie.
A ja, bo ja też mam na palety, ale do Tuza.
To widzieli, ale nim nie pokazywałem.
Widzieli? No to widzieli czy nie widzieli?
No nie pokazywałem im, ale jak sobie cofną filmik, jak wjeżdżałem na twoje gospodarstwo, to mogli zaobserwować.
A.
Takie było. Dobra, lecę. Siać tam jęczmień, czy nie?
No nie, a potem z 60 sobie zasieję, ty brony pożyczysz.
No i będzie dobrze.
Bo tobie brony były potrzebne z tego co słyszałem.
No.
60 podepnę, bo tam już jest podpięty ten, to nie będę przepinał.
Jedź. Pierwszy.
Ej, czego pikasz? Co tam pikasz ty? Chcesz coś dostać chcesz?
No jedź.
Nie trąb!
Jedź, jedź. Tym klamotem.
Ty, klamocie. Ty popatrz na swojego ruskiego.
No ale wertepy. No się kręci. Koniec świata.
To ja ci kupię to dla kur, bo już widzę, że... Gdzie ja im to mam kupić? W Big Bag, worek z pszenicą dla kur, tak to?
No tak, tak.
Premium Chicken Feed. Nie wiem, kiedy to oglądacie. Po jakiego ty tu przyjechałeś? Tam już zasiałeś?
No.
Ja myślałem, że tu sobie pracownika puszczę jakiegoś, a ty...
Jakiego pracownika?
No, ale nie, <laughs> żadnego.
No.
No co, tu nie mówiliśmy, że się na tej serii jest pracownik.
No ale i trzeba się starać, żeby jak najmniej. Ej, albo wiesz co, tu jest dobrze zaorany, to nawet tego możesz nie bronować. Będę chociaż widział różnicę.
Nie. Don't.
No ale ja nawet nie widzę różnicy, jak ja sieję.
O to dobre.
To lepiej nie bronuj nawet. Bo to jest dobrze zaorane.
No bo jarem.
Ja kończyłem. To przejedź tam do końca i starczy. I jedź ty. Jedź tą paszę dla kurwy.
I przyjedziesz, to będziemy kury kupować, dobra.
Tak. Ale tu będzie...
I jeszcze będę grodził swój.
No. Będzie akcja sianokosu, będę musiał pomagać sąsiadowi, bo to inaczej to nie pójdzie.
Tylko muszę coś zobaczyć.
Sąsiedzka pomoc będzie.
Co, sąsiedzie?
Co tu było zasiane? Ziemniaki. To ziemniaki bardziej zasadzone.
No właśnie, dobrze, że poprawiłeś. Bo już ci miałem powiedzieć.
No bo tak się zastanawiałem, co tam było zasiane, a tam było zasadzone. Nie było widać, jak przydarłem?
Nie, nie, w ogóle.
Nie, no bo nie przydarłem, to nie było widać.
U, ambona. Z Dębowa chyba, bo jak przypieprzyłem, to ani drgnie.
A muszę sobie taki ten zrobić, bo nie mogę wjechać na plac, no nie mogę.
Ale ty masz tu znajomości, sąsiad, w kole łowieckim?
Ja, no delikatnie.
Bo tu dziki ci będą może przychodzić tą trawę ryć.
No jak przyjdą, to dopiero.
Jak ci zryją.
Rycie to jest życie.
Ja cię kręcę. Ale idzie ten Ursus. Pięknie idzie. Pięknie idzie. O, tu brzuskę masz nawet.
Brzuskę? No mam, jakąś tam mam.
No jakąś tam masz.
Bronę wyciągnij tylko po to, żeby się <laughs> przejechać z pola i na pusto.
No, co ty myślałeś? Nie.
60 mi będzie potrzebna jeszcze?
Co?
Teraz chyba już nie.
Raczej już nie.
No jedź tam, nie mogę się zmieścić.
Czekaj.
No why?
Dobra, bez mijaka, no ale na razie idzie. To dobrze idzie. Bardzo dobrze mówi.
30 się mogę tu zmieścić, 60 nie? No co jest?
Nie wiem.
Ja też nie wiem, jak bym jechał.
Jest
Zaraz te brony pieprznę w krzaki.
No i mijaka zrobiłem już.
No knut by to.
No, sąsiad, musisz tutaj zapłacić za tą robotę.
Ile?
Ale to po robocie się rozmówimy.
U mnie świnie kwiczą.
Myślisz? Tu wieprzków nie ma.
No właśnie. A ty masz? Ty też nie masz, a też kwiczą.
Też nie. A, bo to z głośnika zostało.
Idę te brony pieprznąć gdzieś w krzaki, bo mnie denerwują.
Ty. Ej, a ty możesz przyjechać z tymi nasionkami mi tu?
Kurczę. Mówiłem, że trzeba być. No nie, nie, wcale nie. No na pewno.
Zaraz ci tam przyjadę.
No ja myślę.
A nie starczy na to pole?
Nie wiem, jest 27%.
Ja mam wiedzieć, czy starczy.
A ja mam wiedzieć? Sąsiad ma tyle pól. Ja pierdzielę.
No ile?
5.
5. Na dwóch łąkach będzie. Znaczy na półtorej. Dopiero co byłem tam tą 30. I miałem teraz tak, weź jeszcze po... Nie, z tobą to...
Do ładu składu się nie dojdzie.
Jeszcze po te dla kur muszę jechać później. Dobra, dawaj, dźwigaj i jedziemy.
No, idzie, idzie, pięknie idzie Zetorek. Na kurki. Na Zetorek. Co ja mam z tym Zetorem?
Nie wiem. Chyba z jednej takiej serii masz.
Jakie?
Swojej.
A, no mam Zetorek. Na swojej serii. Mam pięknego, beautiful. Ty, kurde, ale jak krzywo jadę, wypiłem.
No.
Browca.
Tylko to są worki, trzeba po jednym.
No dobra, dobra, podjeżdżasz czy jak?
Nie wiem, czy mi nie spadną.
Jak będą mijaki, to w trawie te.
Dobrze idzie? Wszystko?
Ja nie wiem, czy dobrze, czy źle. Się nie znam. Miałem kiedyś 30, ale ją sprzedaliśmy.
Gdzie mieliśmy? I gdzie sprzedaliśmy?
No ja miałem na swoim gospodarstwie tą 30 tutaj.
Tutaj miałeś.
No.
Nie gadaj.
Nie jeździ po zasiane.
No właśnie, właśnie. Czekaj, muszę opuścić, bo jak będziesz... No. Centralna nasiona w Kielcach. To z Kielc.
<laughs> Dobra, już to.
Już? Zamykaj. Zostawić ci tu?
Nie, i starczy.
No, a ja zgasiłem.
Dobra, bajak.
Pięknie.
To w kolejnym odcinku kupimy. Kury.
Co?
Kury.
Kury?
No.
A nie w tym już? Nie, nie w tym.
Nie, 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 nie.
W tym nie?
Nie. Jakie ja mijaki robię, to już mnie to denerwuje.
No, mnie to będzie dopiero denerwować przy koszeniu.
No. Jeszcze 4 razy tak przyjechać. Ja dupie. To sianie to już...
To będzie koniec tego odcinka, jak skończysz to pole, czy jak?
Nie no, jeszcze w tamtą przejadę i tą wypchnę.
A kury już nie?
Nie, to w przyszłym, żeby było coś ciekawego na przyszłych odcinkach, widzowie. Dowiecie się, jakie kury kupimy. No właśnie, dowiecie się. Widzowie, jakie kury kupimy.
Albo i się nie dowiecie.
No albo się nie dowiecie. Tym pięknym akcentem Ursusa kończymy ten odcinek. Ja sobie dosieję na usługę tą łąkę. No i w przyszłym odcinkach na pewno będzie się coś działo ciekawego. Do kolejnego, trzymajcie się, cześć, siemano.